Мы приветствуем всех, кто присоединился к нам в нашей практике в завершающий двадцать первый день марафона, завершающий обновление двадцать девятого января две тысячи двадцать третьего года.
Witamy wszystkich, którzy dołączyli dzisiaj do naszej praktyki. Ostatni, dwudziesty pierwszy dzień maratonu, dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Позвольте приветствовать вас в этот день, здесь и сейчас.
Zapraszam Cię dzisiaj do zanurzenia się w tu i teraz.
Как младенец, рожденный в этот мир, протянув, делаем первый вдох и начинаем нашу практику в этот вечный момент, где есть вся наша сила, весь наш опыт существования нашего внутреннего пространства.
Jak dziecko, które właśnie pojawiło się na tym świecie, robimy nasz pierwszy wdech i zaczynamy naszą praktykę. W tej wiecznej chwili, gdzie jest cała nasza moc, całe doświadczenie naszej wewnętrznej przestrzeni.
Мы приветствуем его поддержку, его партнерство, его уникальность и истинность каждого из нас.
Z wdzięcznością przyjmujemy jej wsparcie, partnerstwo, wyjątkowość i autentyczność, która jest w każdym z nas.
Мы ставим ноги на ширине плеч и наполняем наше просветленное тело дыханием Отца Голубого Неба и дыханием Матери Земли.
Stawiamy stopy na szerokość barku i wypełniamy nasze oświecone ciało oddechem Ojca Niebieskie Niebo i oddechem Matki Ziemi.
И чувствуем пробуждение всех клеточек нашего тела.
Odczuwamy przebudzenie wszystkich komórek naszego ciała.
Нисходящий поток от Отца Голубого Неба через макушку головы
Strumień spływający z Ojca Błękitne Niebo i strumień wznoszący się przez stopy Matki Ziemi
и восходящий поток Матери Земли через стопы наполняют наше просветленное тело, пробужденное сердце и ясное видение.
wypełniają nasze oświecone ciało, nasze przebudzone serce oraz jasną wizję wewnętrzną.
Мы раскрываем наши руки,
Otwieramy ramiona.
и лучи, нисходящие из ладоней, соединяют нас с Отцом Голубым Небом.
Promienie wznoszące się z naszych dłoni łączą nas z Ojcem Błękitne Niebo.
Мы чувствуем Его присутствие в нашем внутреннем пространстве и наше присутствие в этом огромном, безбрежном океане Отца Голубого Неба.
Odczuwamy Jego obecność w naszej wewnętrznej przestrzeni i nasza obecność znajduje się w tym bezkresnym oceanie Ojca Błękitne Niebo.
Поворачивая ладонь вниз, мы соединяемся с Матерью Землей. Мы чувствуем биение ее сердца, и наши сердца
Następnie obracając dłonie w dół, łączymy się z Matką Ziemią.
Мы дети Отца и Матери, соединяем в своем сердце три дыхания, три потока в единый поток
Czujemy bicie jej serca i nasze serca zaczynają bić razem. Jesteśmy dziećmi Ojca i Matki, jednocząc w naszych sercach trzy oddechy, trzy strumienie w jeden strumień miłości.
и выдох.
Robimy wdech i wydech.
Делая вдох, мы раскрываем наше сердце и начинаем расширять пространство пробужденного сердца, расширяя наш внутренний свет.
Wdychając, otwieramy nasze serce i zaczynamy rozszerzać przestrzeń przebudzonego serca, rozszerzając nasze wewnętrzne światło.
Мы нежно обнимаем всех и вся нам дороги, что нам дорого, что является красотой и любовью нашего королевства.
Wraz z wydechem delikatnie obejmujemy wszystkich i wszystko, co jest nam bliskie, co jest pięknem i miłością naszego Królestwa.
На выдохе мы раскрываем пространство еще больше,
Z wydechem jeszcze bardziej otwieramy naszą przestrzeń i obejmujemy nią cały świat.
больше. Обнимаем весь мир, его страны, континенты, планету с ее землей и весь космос с его мирами.
Wszystkie kraje, kontynenty, planetę wraz z lądem i wodą, cały kosmos z jego światami i mieszkańcami.
Мы складываем руки вместе и, делая поклон, приветствуем всех тех,
Składamy dłonie razem i tym pokłonem witamy wszystkich, którzy do nas dzisiaj dołączyli.
кто присоединился к нам здесь и сейчас будет делать вместе с нами поклоны благодарности.
W tu i teraz wykonamy wspólnie pokłony wdzięczności.
Грудная клетка широко раскрыта, плечи расслаблены, наше дыхание расслабляющее, нежное, наполненное светом нашего внутреннего пространства.
Klatka piersiowa szeroko otwarta, pełny relaks. Nasz oddech jest spokojny, delikatny, lekki i czujemy światło naszej wewnętrznej przestrzeni.
Мы делаем поклон и благодарим то начало, тот источник, из которого произошла жизнь.
Kłaniamy się i jesteśmy wdzięczni początkowi, źródłu, z którego pochodzi samo życie.
Мы касаемся земли, раскрывая наш цветок благодарности.
Dotykamy ziemi i otwieramy nasz kwiat dla całej ludzkości.
Благодарим свет, который является основной, поддерживающей силой все уровни бытия.
Jesteśmy wdzięczni światłu, które jest podstawą wspierającą wszystkie poziomy istnienia.
Мы раскрываем с благодарностью наш цветок всему бескрайнему океану.
Otwieramy z wdzięcznością nasz kwiat dla całej ludzkości, z pełnią miłości w sercu.
Мы благодарим женское начало инь, пробужденное в каждой планете, Матери Земле,
Wyrażamy naszą wdzięczność żeńskiemu Yin, przebudzonemu na każdej planecie, Matce Ziemi, kobiecie, młodej kobiecie i dziewczynie.
женщине, девушке, девочке. С благодарностью, раскрывая руки, мы обнимаем Отца Голубое Небо,
Wyrażamy naszą wdzięczność męskiemu Yang, objawionemu w Ojcu Błękitnym Niebie, w każdym słońcu, w każdym mężczyźnie,
которое проявлено в каждом солнце, в каждом мужчине, юноше,
młodym mężczyźnie oraz chłopcu.
мальчике.
Благодарим этот союз мужского и женского начала,
Jesteśmy wdzięczni za to połączenie męskich i żeńskich jakości, które umożliwiają zamanifestowanie nowego życia,
дающих возможность проявления новой жизни, нового начала,
nowego początku,
проявленного в каждом из нас.
Objawionego w każdym z nas.
Благодарим наших родителей, как небесных, так и земных, которые подарили нам возможность проявиться в этом мире
Jesteśmy wdzięczni naszym rodzicom, zarówno niebiańskim, jak i ziemskim, którzy dali nam możliwość zamanifestowania się w tym świecie,
для получения бесценного опыта для нашего внутреннего пространства.
by zdobyć to bezcenne doświadczenie dla naszej wewnętrznej przestrzeni.
Благодарим всех невидимых и видимых помощников, святых, учителей, мастеров, представителей наших родов, всех сияющих существ и существ, помогающих нам пройти наш опыт, получать.
Jesteśmy wdzięczni wszystkim niewidzialnym i widzialnym pomocnikom, świętym, nauczycielom, mistrzom, reprezentantów, reprezentantom naszych klanów, wszystkich świecącym istotom i istotom pomagającym przekazywać nasze doświadczenie i zdobywać nowe lekcje.
Благодарим наше внутреннее пространство и трех наших мастеров: просветленное тело, пробужденное сердце, ясное видение за помощь
Wyrażamy naszą wdzięczność naszej wewnętrznej przestrzeni i naszym trzem mistrzom, oświeconemu ciału, przebudzonemu sercu oraz jasnej wewnętrznej wizji, która pomaga nam na naszej ścieżce rozwoju.
развития. Благодарим мир вокруг нас со всем его многообразием, со всеми моментами, которые мы проживаем для расширения нашего уровня сознания.
Jesteśmy wdzięczni otaczającemu nas światu z całą jego różnorodnością, za wszystkie chwile, w których żyjemy, za poszerzenie naszego poziomu świadomości, otwierając kwiat dla całej ludzkości.
Открывая цветок благодарность. Мы делаем вдох, поднимаем руки к Отцу Голубому Небу, обнимаем Его и получаем энергию Отца и с благодарностью опускаем ее в свое сердце,
Bierzemy oddech i wnosimy, wznosimy ręce do Ojca, niebieskie niebo. Obejmujemy Go i przyjmujemy energię Ojca z wdzięcznością, obniżając ją do naszego serca.
касаясь колен Матери Земли, с благодарностью опускаемся в глубоком поклоне, раскрывая наш цветок.
Dotykając kolanami Matki Ziemi z wdzięcznością, pochylamy się w głębokim pokłonie i wraz z wdechem otwieramy nasz kwiat ku całej ludzkości.
Поднимаясь, мы поднимаем энергию Матери Земли в свое сердце.
Wznosząc się, wznosimy energię Matki Ziemi do naszych serc.
Мы благодарим наших мастеров, которые Пришли на Землю, в этот мир, в очень непростое время трансформации, пробуждения планеты и каждого из нас, чтобы сказать нам о нашем внутреннем пространстве, наполненном просветлением, пробуждением, прояснением.
Jesteśmy wdzięczni naszym mistrzom, którzy przybyli na Ziemię w tym świecie, w bardzo trudnym czasie transformacji planety i każdemu z nas, aby opowiedzieć nam o naszej wewnętrznej przestrzeni, wypełnionej oświeceniem, przebudzeniem i jasnością.
Благодарим, благодарим, благодарим ваш свет.
Dziękuję za Wasze światło.
Благодарим всех партнеров А С М за благодатное пространство, где можно чувствовать притяжение, спокойствие, гармонию и безопасность,
Jesteśmy wdzięczni wszystkim partnerom I S M za tę błogosławioną przestrzeń, w której można poczuć jasność, spokój, harmonię, bezpieczeństwo
и поддержку каждого партнера.
i wsparcie każdego partnera.
Мы раскрываем для вас наш цветок в знак благодарности
Dla Was otwieramy nasz kwiat
и нежной любви.
w symbolice wdzięczności naszego serca.
Мы благодарим эту жизнь за то, что в ней есть вера,
Jesteśmy wdzięczni temu życiu za to, że jest w nim wiara, nadzieja i miłość, które dają nam cenne doświadczenie w podążaniu za mądrością.
любовь, с которыми, пройдя по жизни, мы получаем мудрость. Мы благодарим природу, которая окружает нас,
Jesteśmy wdzięczni otaczającej nasz, otaczającej nas naturze i jej mądrym darom,
и ее бесценные дары, наполненные красками,
wypełnionym kolorami, zapachami, smakami, dźwiękami, wszystkiemu, co może zadowolić
вкусом, звуками, всем многообразием, всем, что способно радовать нашу душу и давать ей новый смысл.
naszą duszę.
Мы благодарим наше внутреннее пространство за его свет, который в самые сложные периоды нашей жизни поддерживает нас и освещает наш
Jesteśmy wdzięczni naszej wewnętrznej przestrzeni za jej światło, które w najtrudniejszych okresach naszego życia wspiera nas i oświetla nam drogę, gdy wokół robi się ciemno.
темно. С благодарностью раскрываем цветок. Мы благодарим пространство семьи А С
Jesteśmy wdzięczni przestrzeni rodziny I S M,
которая была с нами в этот непростой год, и мы всегда получали помощь и поддержку, что помогало
która była z nami w tym trudnym roku i od której zawsze otrzymywaliśmy pomoc i wsparcie,
боль, отчаяние,
które pomogło nam uwolnić się od bólu, rozpaczy, wyrzeczeń i beznadziei.
чувство жертвы, безысходность. Мы благодарим все поколения наших предков, что жили на этой земле до нас,
Jesteśmy wdzięczni wszystkim pokoleniom naszych przodków,
и наши будущие поколения,
którzy żyli na tej ziemi przed nami,
которые придут в этот мир со своими задачами,
i naszym przyszłym pokoleniom potomków, którzy przyjdą na ten świat ze swoimi zadaniami,
своим внутреннего пространства.
ze swoją wewnętrzną przestrzenią.
Мы посылаем им луч благословения из нашего сердца.
Wysyłamy im błogosławieństwo płynące z naszego serca.
Мы благодарим всех людей, которых мы встретили и встретили в своем жизненном пути.
Jesteśmy wdzięczni wszystkim ludziom, których spotkaliśmy
Всех, кого удалось и удастся обогреть и поделиться светом и любовью своего сердца,
i tych, których spotkamy na naszej drodze. Wszystkim tym, którym udało się i będą mogli ogrzeć i dzielić się światłem i miłością swoich serc,
чтобы их путь продолжился в мире и радости.
podążając w pokoju i radości.
Мы благодарим и принимаем все, что дает нам жизнь здесь и сейчас,
Z wdzięcznością akceptujemy wszystko, co żyje daje nam tu i teraz.
и ценим то, что мы имеем,
I doceniamy to, co mamy,
новым возможностям, новым проявлениям,
otwierając drogę na nowe możliwości, nowe przejawy
расширению нашего внутреннего.
i nowe poszerzenie naszej wewnętrznej przestrzeni.
С каждым поклоном благодарности мы наполняемся новой энергией, новым смыслом
Z każdym pokłonem wdzięczności napełniamy się nową energią, nowym znaczeniem i sami stajemy się źródłem bez początku i końca,
и сами становимся источником без начала, созданием воплощенным
stworzeniem wcielonym w nasze serce,
в нашем сердце, несущими покой и тишину.
niosącym pokój i ciszę.
Мы делаем поклон благодарности в полной тишине,
I wykonujemy jeszcze jeden pokłon wdzięczności przed Wszechświatem w całkowitej ciszy i podziwie.
благоговении перед мирозданием. Благодарим, благодарим,
Dziękuję,
благодарим.
dziękuję, dziękuję.
Мы приглашаем перейти в положение сидя.
Zapraszamy teraz do przejścia w pozycję siedzącą.
Мы начинаем наше дыхание. И в этот момент мы чувствуем поток,
Biorąc wdech,
который проходит через наш позвоночник и соединяет сердце Матери Земли с нашим сердцем
odczuwamy przepływ tej energii, która przechodzi przez nas, nasz kręgosłup i łączy serce Matki Ziemi z naszym sercem i sercem całego Wszechświata, ze wszystkim, co jest we Wszechświecie.
и сердцем всей Вселенной, со всем, что находится наверху. Мы приветствуем поток поклона. И когда мы делаем вдох и раскрываем руки, мы чувствуем мир во всем его многообразии, невероятного
Witamy ten przepływ pokłonem. Biorąc wdech, otwierając dłonie, czujemy świat w jego całej różnorodności.
нашего тела, нашего сердца, нашего видения. И в этот момент мы приветствуем и принимаем все, что было, есть и будет в нашей жизни.
Niesamowite doświadczenie naszego ciała, naszego serca, naszej wizji. I w tym momencie witamy i akceptujemy wszystko, co było, jest i będzie w naszym życiu.
Мы делаем вдох и медленно выдох,
Wdychamy i wydychamy powietrze.
каждый в своем
Oddychamy powoli, każdy w swoim rytmie.
выдох.
Wdech i wydech.
Мы поднимаем руки на уровень нашего сердца,
Unosimy dłonie na poziom naszego serca i kontynuujemy praktykę ekspansji, otwierając dłonie na boki.
расширение. И с каждым вдохом мы чувствуем наше пробужденное сердце, которое всегда, в каждое мгновение нашей жизни готово раскрывать и приглашать в свое пространство все,
I z każdym oddechem odczuwamy nasze przebudzone serce, które jest zawsze gotowe, by zaprosić do swojej przestrzeni wszystko, co wpada w pole jego światła w każdej chwili naszego życia.
поле его света. Мы раскрываем наши руки шире и шире.
Z każdym oddechem otwieramy ramiona coraz szerzej i szerzej,
С каждым и так до полного расширения.
aż do pełnego rozprężenia.
А при выдохе мы обнимаем все и всех, находящихся в пространстве нашего сердца,
A podczas wydechu obejmujemy z radością i miłością wszystko i wszystkich, którzy są w przestrzeni naszego serca.
с радостью. Мы делаем вдох
Oddychamy powoli.
и медленный выдох.
Вдох
Wdech i wydech.
и выдох. Мы чувствуем полное расширение
Odczuwamy pełne rozszerzenie
нашего раскрытого сердца,
naszego przebudzonego serca,
которое излучает свой поток
które promieniuje swoim strumieniem miłości na ten świat,
в этот мир, всем людям, всем существам
na wszystkich ludzi, na wszystkie stworzenia na naszej wielkiej planecie Ziemi.
на нашей большой планете. И наше сердце объединено в едином
A nasze serce jednoczy się w jednym przepływie z innymi sercami,
сердцами, которые мы обнимаем
które obejmujemy,
и принимаем
które przyjmujemy do naszego serca
в наше сердце с благодарным поклоном.
z ukłonem wdzięczności.
Каждое сердце — это уникальный цветок,
Każde serce to wyjątkowy kwiat
и в этом многообразии
i w tej różnorodności tkwi wartość i wyjątkowość
заключается ценность и неповторимость каждого из нас. И мы объединены в один прекрасный сад небесных цветов, радуем
każdego z nas. My zjednoczeni w jednym pięknym ogrodzie niebiańskich kwiatów świętujemy życie w całej jego okazałości
во всем его великолепии. И мы делаем глубокий поклон мастерам, всем нашим партнерам во всех сторонах.
i składamy głęboki ukłon naszym mistrzom, wszystkim naszym partnerom we wszystkich częściach świata.
Благодарю, благодарю, благодарю.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Наш марафон, пробуждающий обновление, завершен.
Nasz maraton odnowy przebudzenia dobiegł właśnie końca.
Он собрал в едином пространстве всех его участников
Zgromadził wszystkich swoich uczestników w jednej przestrzeni,
и родники любви, которые струятся из каждого сердца, стали единым потоком пробуждающего обновления в новом наступающем
a źródło miłości, które wypływa z każdego serca, stały się pojedynczym strumieniem odnowy przebudzenia w nowym, nadchodzącym roku,
неся мир, любовь и вдохновение.
niosącym pokój, miłość i inspirację.
Наши мастера
A jak mówią nasi ukochani mistrzowie,
полностью завершены.
jesteśmy kompletni.